No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj pragnę Was zaprosić na takie przytulne sprzątanie i gotowanie ze mną. Jeżeli ten film Wam się spodoba, to oczywiście zostawcie kciuka w górę, komentarz i subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a my zaczynamy.
Ooh, it's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a love that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. I'm rising with the tide.
Słuchajcie, chciałam jeszcze zaznaczyć, że ten filmik nie ma być jakimś poradnikiem, jak sprzątać, nie wiem, jakich produktów używać do sprzątania, jakie są najlepsze, najbardziej ekologiczne. Ja też powiem Wam szczerze, nie uważam się za szpeca w tej dziedzinie. Ten filmik ma po prostu na celu, mam nadzieję, Was zmotywować troszeczkę. Może macie niedługo taki duży dzień sprzątania i będzie mi bardzo miło, jeżeli mój filmik Was w jakiś sposób zmotywuje. Dzisiaj będzie to troszeczkę inaczej u mnie wyglądało. Ja mam system sprzątania, który sprzedała mi moja mama i naprawdę świetnie się u mnie sprawdza, a mianowicie sprzątam codziennie jedno pomieszczenie i naprawdę jest to świetne rozwiązanie, ponieważ nie odczuwacie tak tego, nie tracicie na to dziennie dużo czasu, a mieszkanie naprawdę jest czyste. Dzisiaj to będzie wyglądało troszeczkę inaczej, ponieważ dzisiaj sprzątam całe mieszkanie, także powiedziałabym, że pora skończyć tutaj gawędzić i zabieram się za robotę. Zapraszam Was serdecznie. Zanim zacznę wykonywać obowiązki domowe, zatroszczę się o dobry nastrój, włączam sobie muzykę country w każdym pomieszczeniu w moim mieszkaniu. Dzięki zapachowej świecy będzie się w mieszkaniu unosił piękny zapach nawet przed sprzątaniem. Słuchajcie, uważam, że dobry nastrój to jest naprawdę połowa sukcesu. I oczywiście przygotowuję sobie coś do picia. Zazwyczaj piję kawkę podczas sprzątania, ale jako że dzisiaj wypiłam już dwie kawki, zrobię sobie herbatkę. Włożyłam imbir, cytrynę, łyżeczkę kurkumy. Zalewacie to wrzątkiem i odstawiacie na pięć minut, żeby się zaparzyła. Kiedy troszeczkę przestygnie, słodzicie ją miodem i możecie pić. Naprawdę jest przepyszna, polecam Wam szczególnie na jesień i zimę. Na początek wstawiam pranie. Jeżeli robicie białe pranie, to bardzo Wam polecam dodać do proszku sodę oczyszczoną, dzięki temu Wasze pranie będzie aż lśniło. Teraz zmywam naczynia po śniadaniu i jeżeli jest taka potrzeba, to wyciągam naczynia ze zmywarki, ale opróżniłam zmywarkę wczoraj, także dzisiaj mam spokój. Od samego rana wietrzyłam sypialnię, a teraz pora pościelić łóżko.
Pościel spryskujemy mgiełką zapachową Bath and Body Works o zapachu wanilii i miodu. Dla ciekawskich tak mam shorty pod spodem, także możecie być spokojni. Teraz wycieram kurze i myję meble. Mój trik to po prostu płyn do mycia naczyń i ciepła woda. I tutaj, dziewczyny, świetny trik. Weźcie perełki Lenor, wsypcie go do woreczka i taki woreczek włóżcie sobie do szafy. Za każdym razem, kiedy będziecie otwierały szafę, to naprawdę będzie unosił się piękny zapach. No i sprzątamy dalej sypialnię. Tutaj teraz toaletka, na której zawsze osadza się mnóstwo kurzu, także naprawdę często muszę ją czyścić niestety.
Open up the window. I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow, and the late summer sky is like a dying ember.
Dzisiaj będę też myła drzwi w całym mieszkaniu. I teraz popracuję mój robot Roomba. Powiem Wam, że nie wyobrażam sobie, jak ja wcześniej mogłam bez niego żyć. Bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam tego robota. A to jest mój ulubiony preparat do mycia podłóg winylowych. Czas na łazienkę. Używam następujących produktów. Najbardziej lubię ocet z marki Frosch, ponieważ łazienka pięknie się po nim błyszczy. No i zabieram się za szorowanie łazienki, ale muszę Wam powiedzieć, że mycie łazienki to nie jest czynność, którą lubię robić. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakiego pomieszczenia nie lubicie sprzątać. Poleruję jeszcze kran ściereczką z Viledy. Zobaczcie, jak to pięknie się błyszczy. No i zabieram się za mycie mebli. Na szczęście nie muszę myć szafek w środku, ponieważ ostatnio to zrobiłam. Wszystko jest wymyte, uporządkowane, także dzisiaj mam to z głowy.
Everything is turning into gold. When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile upon my face. They leave their branches one by one and whirl around.
Czyszczenie wanny również jest zadaniem, które średnio lubię wykonywać, no ale cóż.
Some are slow and some are high and some are low. Dancing through The last days of September.
Umytą już wannę psikam na koniec jeszcze sargotanem. I teraz najmniej przyjemne dla mnie zadanie, czyli prysznic i mycie toalet. Do umycia mam jeszcze małą łazienkę, ale tutaj to już idzie bardzo szybko i sprawnie. W międzyczasie rozwieszam pranie. I teraz mała przerwa od sprzątania, zabieram się za obiad. W takie dni jak dzisiaj, kiedy mam wystarczająco do roboty i nie chcę siedzieć dwie godziny w kuchni, e, robię posiłki szybkie i pożywne. E, do takich posiłków właśnie zalicza się ta zupa. To jest zupa z pieczarkami, e, z makaronem, z kukurydzą, z kurczakiem. Przepis znajdziecie pod spodem i zachęcam Was do ugotowania takiej zupy, ponieważ robi się ją naprawdę bardzo szybko, a jest smaczna i pożywna.
When we were younger, we used to sit on the grass. Among the flowers, we just let the days pass by. People would tell us to get a grip of ourselves and get a job. We didn't care what we were told, 'cause when we were younger, we used to sit on the grass and go, damn, I don't wanna grow old. I wish I could turn back time. Mm-mm. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold.
No i po gotowaniu czas wyczyścić kuchnię. Ja do mycia kuchenki używam teraz produktu z Frosza, ale możecie też ją bardzo łatwo wyczyścić sodą oczyszczoną i octem. Lodówkę i piekarnik mam z głowy, ponieważ czyściłam je dwa dni temu. Zanim umyję blat, czyszczę wszystkie sprzęty, które na nim stoją.
Tutaj moja maszyna do kawy wymaga już porządnego czyszczenia. Chciałam Wam bardzo polecić te gąbeczki z Viledy. One są mega wytrzymałe i nic się do nich nie przykleja. Używam też mleczka lawendowego z firmy Frosch i teraz będę czyściła mój zlew. Ja mam jasny kamienny zlew, który bardzo lubi się przebarwić, na przykład od kawy, którą mój mąż zawsze tam wlewa, mimo że się na niego złoszczę, także często muszę ten zlew czyścić. Na koniec spryskuję kuchnię takim preparatem neutralizującym przykre zapachy. Okej, został mi jeszcze przedpokój.
It was impossible to make us embarrassed, we were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free.
Tam, gdzie robot nie dojdzie, w ruch wchodzi oczywiście odkurzacz. I słuchajcie, ostatni pokój do umycia, mam teraz tylko salon. Regały z książkami ostatnio szorowałam, także yy, pobieżnie wycieram kurz, myję meble
I wish I could turn back time. Mm-mm. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in
i zabieram się za czyszczenie sofy.
It was impossible to make us embarrassed, we were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were seventeen. Mm-hmm.
A to jest mój ulubiony produkt do mycia mebli drewnianych.
When we got older, we tried to stay in touch, but we had to move on. Life ran away from us. If I could go back, be seventeen again, yeah, I would, just to see all my
Na koniec składam jeszcze wczorajsze pranie.
acting crazy like we used to do.
Ooh, do, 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 do.
I teraz w czystym, pachnącym mieszkanku e, zapalam świeczkę zapachową i wreszcie mogę się zrelaksować. Kochani, mam ogromną nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Czekam jak zawsze na Wasze komentarze i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Także trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!